Siema. Dziś kolejny odcinek. Dziś mamy dzisiaj dwie wyrzutnie Dinomonsters i druga to jest Graffiti. Wszystko to jest tempo 1.25, więc zapraszam do oglądania. Leci Dinomonsters C109MD. Odklaska. Dobra, to była pierwsza wyrzutnia, która się nazywała Dinosaurs. A teraz druga wyrzutnia. Ona będzie się nazywała Graffiti. Więc zaczynamy. Tempo 1.25. Nazwa wyrzutni to jest Graffiti. Kod produktu C8825G. Tak jak mamy tutaj napisane. Nawet nie jest tak. 88 strzałów.
Dobra. No to tyle było z tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, subskrypcja na kanale. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!